Czy człowiek decyduje o własnym losie? Na to pytanie trzeba odpowiedzieć w czternastym pytaniu jawnym na maturze. Trzeba się odwołać do Makbeta Williama Szekspira oraz wybranego kontekstu. No więc ogólnie Makbet gada z wiedźmami, które mu przepowiadają, że zostanie królem. No i wiecie, on już taki uchachany, idzie do swojej żony i mówi o tym. No a jego żona jeszcze bardziej go podsyca i mówi: jej, super, będziemy rządzić. No i Macbethowi mega to wjeżdża na psychę. A przez to oboje chcą trochę przyspieszyć proces, w którym wreszcie będą władać. No tylko że tron musi się zwolnić. No więc trzeba się pozbyć króla. I mimo tego, że na początku możemy sobie myśleć, że to fatum rządzi ich losem, no to jednak oni podejmują decyzję, żeby się tego króla pozbyć. No i tu właśnie jest pokazane takie przeplatanie się własnej woli człowieka razem z tym fatum, bo Makbet nie jest takim biernym odbiorcą tego fatum, tylko no jednak sam kształtuje to, jak się potoczą jego losy. A więc morał z tego taki, że los może nam rzucać wyzwania, ale ostatecznie to my kształtujemy własną ścieżkę. Jako kontekstu możecie użyć balladyny. No ogólnie ona bardzo chciała rządzić i uważam, że idealnym opisem będzie po prostu po do celu. Rozpoczyna się od zbrodni przy zbieraniu malin i ten czyn jest aktem własnej woli. Ale wszystkie konsekwencje, które czekają Balladynę, jednak są poniekąd przesądzone. Balladyna zostaje porażona piorunem, co pokazuje nam boski wymiar sprawiedliwości, czyli wyrok to spełnienie się fatum. Innym kontekstem może być król Edyp. Edyp dowiaduje się o dosyć szalonej przepowiedni, bo mówi ona, że pokona swojego ojca i poślubi się z matką. Ale na szczęście jego kręgosłup moralny pracuje prawidłowo, no więc po prostu opuszcza swoją rodzinę. Tylko no niestety on nie zdawał sobie sprawy, że rodzina, u której mieszka, to nie jest jego biologiczna rodzina. W podróży spotyka swojego ojca. Oczywiście on nie wie, że to jest jego ojciec. No i w wyniku tego pojedynku Lajos ginie. A więc pierwsza część przepowiedni spełniona. Później rozwiązuje zagadkę od Sfinksa, może poślubić Jokastę, czyli swoją biologiczną matkę. I to pokazuje właśnie nieuchronność losu, tego, że on ma nad nami władzę, niezależnie od tego, czy chcemy dobrze, czy źle. O ironio. Widzimy się jutro. Powodzenia na maturze!